Będą urodziny, to będzie już chyba sto, bo to sto pięć czy sto cztery teraz było?
sto, teraz było sto cztery. Teraz będzie sto pięć.
No to sto pięć będzie dopiero chyba.
sto pięć będzie. Nie!
No.
A teraz może było sto cztery, racja.
Mhm.
No, więc sto pięć będzie dopiero, już niedługo.
No.
To dopiero będzie i te będziemy cisnąć codziennie.
Ale to kiedy są urodziny? Chyba w czerwcu, czy nie?
No, jakoś zawsze w czerwcu są.
No.
No ale wtedy eybi, no to wiesz, siedzimy i w D B D ciśniemy, bo wtedy tort to będzie trzeba cisnąć.
Mhm.
No, takie są zasady. Kiedy torty wchodzą, nie mamy ten.
No jaha, byku.
Sfotografuję styl mordulca, dokładnie. W ogóle jeszcze nie graliśmy na nowego mordulca, cały czas jeszcze nie było nowego mordulca, który dodali.
No był, ale awczył.
Był, ale F trzy, A F K na pierwszym meczu.
Czyli się nie liczy.
No jak zawsze.
Dopiero jak będziemy na niego grać i pozabija Eybiego, to wtedy się liczy.
I to dziecko uratował.
<laughs> Tak.
<laughs> No, poda- wysyła, to, to jest dziecko, czy to jest jakiś płód?
Typowo.
O co chodzi?
To jest płód.
To jest jego dziecko.
Płód, płód.
No, put, put, eybi.
Cicho. To jest jego dziecko.
Put, put. O nie, <laughs> najgorsza mapa, ja pierdzielę.
Ta mapa ma być reworkowana też niedługo.
Ta mapa jest tak beznadziejna pod survivorków.
No jest beznadziejna, dlatego będzie reworkowana.
Cholera, sprinta od razu zużyłem, ale ze mnie pepega.
<laughs> Brawo.
Zapomniałem w ogóle.
Brawo, Nojracht.
To jest Noir.
A czy ty mógłbyś?
Nie, to jest najgorsza mapa. Kurde, ona jest tak beznadziejna pod egzystencję.
Najgorzej na świnkę tutaj grać.
Słyszę ją, ale nie wiem gdzie, albo jego.
No, powiem ci, że tutaj generalnie najgorzej
Ale widzę, widziałem nogę. Gdzieś na dole jak coś. E,
i
O, to jest...
piłacz.
pyłowiec.
A to jest... Ale kto to jest? To jest Leatherface czy
To był chyba kanibal.
Kanibal?
Leatherface?
Leatherface?
Ej, kurde, co jest? Gdzie tu są te do cholery te, te...
No jeżeli Leatherface, to na kanibal, tak? Ale jeżeli...
Znaczy widziałem spodnie, a spodnie chyba takie ciemniejsze miał...
Ale...
Ej,
Yy...
Ale miał żółty kubratek?
cholera, gdzie tu są silniki?
A nie, to ten!
Właśnie nie widziałem, bo nogę tylko widziałem.
Dobra, znalazłem. Dobra, znalazłem pierwszy silnik, jestem... A, ja miałem totemy szukać, zapomniałem.
A, co za pepega!
<laughs> Gdzie są totemy?
Ktoś cię schował!
<laughs>
A to ten debil. Dobra.
Ja miałem totemy szukać, zapomniałem już moich obowiązków, <laughs> że miałem ten, totemki znaleźć.
No i robię gena.
Dobra, to tutaj akurat na niego to łatwo. Na Billy'ego to S na tej mapie.
Mówisz, że S?
Billy jest S do grania tak samo jak i yy, ta. Yy, ojej, jak ona się nazywa?
No nie wiem, Taucher Zok już leży, znaczy kwiczy.
No bo on wleci, schował się do szafki. Debil.
Wiesz, jest inteligentniejszy niż początkowo nam się wydawało.
Chyba mniej inteligentny.
Słyszę, jak ktoś tu silniki macha.
No ja robię silnik na dole jakiś.
Ja macham.
O, witaj.
Ja u góry.
Witaj, co tam u ciebie, Bladeuszu? Jak tam życie mija?
No nic, totemy szukam. Widziałeś jakieś totemy w okolicy?
Szukasz to temu? Tak. Właśnie go robię.
Uratujesz Tauszena?
<laughs> No.
Noir?
Ja mogę iść go uratować, nie ma problemu.
Jak go mogę uratować?
To uratuj go.
To uratuj go, kozak.
No dobra.
Dobra.
On pewnie tu się bliżej, ja robię...
Ła. Chyba się wkurzył.
O, chyba za wami leci na dole. Dobra, ja idę po niego.
Dobra.
Taj do toalety robić gena.
Oj tak, schodzę po niego, panowie.
A nie, to już jest zrobione.
Skakuję. Ej, czy to, to nie ma zeskoku już? Ej, no, zostałem...
Jak to nie ma?
No nie ma.
O kurde, ale mnie zrobił.
Dobra, już go zdejmę.
A nie jest.
Wziąłem go.
Tutaj w rogu. Ale się zesrałem.
No jest w rogu.
Idę po ciebie.
Gonicie dalej?
Nie, biega za mną.
Dobra, no ja leczę tego typa z piwnicy.
A to ty go zdjąłeś, no gościu, no.
Tak, tak, no zdjąłem, no bo zaraz dwójkę by miał. Nie zdążyłbyś. Jakby tutaj wjechał piłacz, oj, oj, oj.
Eee, nie zrobiłby. Na lewo odbiegasz i tyle.
Czy ja wiem, że dwie osoby by położył. Takie mam lekkie wrażenie.
No tutaj beznadziejnie będzie na tej mapie grać.
O kurde. Ale przypał.
Możesz się nim zająć w sumie, bo mi się nie chce z nim biegać.
<laughs> Nie ma problemu, już się nim zająłem. <laughs> Akurat wpadłem prosto na niego.
Ejbi wziął na siebie. Ejbi wziął na klatę.
Akurat prosto na niego wpadłem, kozak.
To ty dobry jesteś agent. Ja w ogóle zapominam, że latarkę mam czasami, jak mam. <laughs>
No słuchaj, to jednak podstawowa rzecz.
<laughs> Dzięki, bladii.
Ale to było śmieszne. <laughs>
Czemu nie powiedziałeś, że był gdzieś obok?
No przecież nie słyszałeś głośnej piły, która nawalała na co?
No, no, nie no, nie było piły, było po prostu dźwięk jego.
No był, on cały czas na pile leciał. A ty na niego się wpieprzyłeś.
<laughs> Nie zdążyłem do palety dojść. Kozak. Trochę smutna sprawa.
Idę.
Wiszę na
Gdzie on jest?
Gdzie on jest?
haku. Nie wiem, nie mam pojęcia. Gdzieś na dole? Na górze? Nie wiem.
Zdejmuję i lecię, leczę od razu.
Dobra. Nie wiem, czy to jest dobry pomysł, żeśmy leczy. A, dobra, jednak jest dobry.
Tego ma. Tego ma.
Na dole jest.
Thatchera.
Random.
Ten Thatcher to do dupy jest, z tego co widzę.
On już, a on nie umiera już?
Nie, drugi raz.
Nie, chyba nie. Drugi raz dopiero wisi.
No nie miał chyba drugiego stage'a.
Tak, tak, nie miał, nie miał. Dobra, ja to zrobię z tego, z, ze skrzynką.
To jest mój gen, który został skopany.
To on, on ma tego, on ma na sto procent barbę. No oczywiście, że...
Nie, nie ma, bo to nie jest kanibal. A może nie mieć w sumie.
No dobra, no nie jest, ale kurde, no goni mnie już.
Ale nie no, może mi... Wiesz, on może sobie odblokować na innym też czempionie barbę. Goni cię dalej?
On robi. On chciał kurna stunelować tę piarę, w sensie chciał ją zabić od razu.
No, tunel, no.
No tuneluje kurna chłop. Chłop chce ją zabić.
Jest mądry. Zna taktykę, której się nikt nie spodziewał.
Dobra, robię bo ten... Bo specjalnie nawet mnie nie uderzył, kiedy ją zdejmowałem, ty... O kurde, nawet mnie nie uderzył, tylko od razu zaczął ten. Zaczął, czekał tylko na tą typiarę, ale miałem borrow time'a.
Nie. Jest widocznie mądrzejszy niż nam się początkowo wydawało.
To prawda.
Jest po prostu kamperem, a czy może nie kamperem, ale
Tunneling to jedna z najpotężniejszych taktyk. No.
Najpotężniejsza
tunelarzem.
Widzę, zaraz dostanie z bana, spokojnie, byczki.
taktyka, udawać debila.
Tylko nie mogę teraz banować, bo jestem, biegam.
Bo jesteśmy w trakcie rozrywki.
Mm.
<laughs> Rozrywki.
Thatcher chyba leży.
Rozrywki, to znaczy... Tam dętkę ma.
No, on już umiera.
Ale jest panelerem. Lata za ludźmi.
Nabrałem silnik.
No nie, na porobocie on sobie umrze.
Dobra, zrobione.
Na dole robię silnik jakby co.
No i dupa. Dyntkę ma.
O. On do dupy jest.
No, do dupy to tak totalnie.
Jak jest trzech zawodników, to klapa się pojawia, czy nie?
Jeżeli będzie jeden, jed, jeden gen.
Mm, przy dwóch genach musi być chyba jeden gen, żeby się pojawiła.
Tak? No to zaraz będzie jeden gen. Tak tylko mówię.
O, właśnie idzie do mnie.
No okej, ale robimy jeszcze jeden, bo nie mamy do otwierania.
Tak.
No, róbcie, róbcie. Ja się z nim ganiam.
Gdzie się z nim ganiasz?
Na, na, na dole.
Czekaj, bo mi spamują na czacie, muszę z Baniksa szybko dać. Bam, bam, bam. I poszedł tak. No i kolejny Banix. Dwa. I kolejny Banix. O kurde, ile osób mi spamowało.
Co ty tam tak lecisz z tymi banami?
No bo spamują ten, takie ślaczki wysyłają.
No.
Co nie...
Ja się z nim ganiam, więc...
Ty banujesz czy timeoutujesz?
Nie, banuję.
Ja też banuję takich śmieszków.
No ja timeoutuję.
Albo ty, mm, tacy, co przychodzą i z kolorkiem piszą donated ileś tam.
Proszę cię. Nie ma co, po co, po co mi...
To
A,
A po co mi tacy...
timeoutuję.
to ta, to, to jest takie...
A ja nie wiem, skąd, to, skąd ci ludzie się tego nauczyli.
Po co mi tacy widzowie?
Wiesz, nie wiem. On się goni cały czas z kimś, tak?
No za mną się goni, tak.
Robisz silnik? Gdzie jest ostatni silnik, byczku?
Ja robię obok tutaj, oni są pode mną, ja na górze jestem. Robię przy przejściu takim.
<laughs> Jezu, co za...
Przy, przy... No to dużo powiedziałeś mi.
Kurde, to ciężko, po środku mapy. O, o, widziałeś mnie po twojej lewej. Tu, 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 dobrze biegniesz, dobrze, na wprost.
Mojej lewej?
Na wprost, na wprost, na wprost, biegnij, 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 tu.
Chyba mnie zostawił.
O, jesteś, dobra.
Zostawił mnie, zostawił mnie chyba. A nie, nie zostawił, on dalej za mną biegnie.
Dobra, Eybi, bo gań się z nimi, bo my dopiero połowę silnika mamy.
Spoko, nie ma problemu, ganiam się.
No, nieźle.
No, ale no mamy chyba to.
Rób, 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 szybciej, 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 bo chłop...
pięć, cztery, trzy, dwa, jeden, zero.
Bez?
Łatwo.
Łatwo.
Siu.
I to na takiej, kurde, mapie? Wydawać by się nie mogło niemożliwe, co nie?
No bo się z nim gonię od trzynastu godzin. O kurde,
Gdzie tu zobaczyć, ile
No.
zablokowałem się.
mam punktów już zdobytych za daną kategorię?
O nie, on ma <laughs> Noeda!
O, Noed. Wiesz co, to chyba cię nie idziemy ratować, tak szczerze.
Nie no, poszukajcie Noeda.
No, ale... No dobra, możemy iść szukać w sumie.
No nie wierzę, tyle ganiania się, kurde, żeby okazało się, że ma Noeda.
To dawaj, Bladi, szukaj. Na dole możemy jeszcze tego.
To po co dałeś się trafić?
Po co dałeś się trafić? Dzięki!
No nic, trudno. Spadamy, Noir. Nie ma co.
Nie, nie, nie.
No spadamy!
Nie, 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 nie.
Nie ma sensu szukać gnoika.
No nieźle.
Podamy.
No dawaj, no przecież to nie ma sensu.
Dla nich taki kolega, widać teraz, kurde.
<laughs> Nie ma sensu, A B.
Czekaj, poczekamy na niego.
Poczekamy na niego.
No aha.
Dobra, A B, dasz sobie radę. Poradzisz sobie.
<laughs> Bladii po prostu nie chce
Dzięki. Za
<laughs>
umrzeć na pewno.
zawsze wierzyłem, że mi pomożecie, że jesteście najlepszymi kolegami, jakich miałem.
Znaczy ja bym ci pomógł, no ale...
A B, A B, A B. Daj sobie, daj spokój, poradzisz sobie.
Wiedziałem, że mogę na was liczyć w każdej sytuacji.
O nie! Biegnie prosto na nas, co my robimy? No, no nie mamy wyboru, musimy uciekać. <laughs>
Ale frajerzy.
No dobra, no niestety.
No niestety, no nie było jak, co nie?
Ale... Ale
A,
Ej,
frajerzy.
ej, ale...
zdejmij się z tego, dasz radę.
Ej, no ale próbowaliśmy, no co ja, co mam powiedzieć, no.
Ale frajerzy jesteście.
No ale zaskoczył nas.
<laughs> Zaskoczył nas, no naprawdę, no. Zaskoczył nas strasznie. No, ajajaj, ale nas zaskoczył. <laughs> Ej, ale zobacz na to z pozytywnej strony. Level wbiłeś, wbiłeś. No.
Happy? O, ja wiem.
Dużo punktów masz? Masz.
No to co się prujesz?
<laughs> No właśnie.
<laughs> O co ci chodzi?
To co się pruje? Masz dużo punktów, A B.
Jesteś już dorosły.
Ej, w ogóle wziąłem tą latarkę, ani razu jej nie wykorzystałem.
Dasz radę. No ja wiem właśnie, ale...
No nie miałeś wziąć mapy?
<laughs> Jak gałgan. Miałem, ale nie zdążyłem, bo wystartowało. Ale najgorzej, że chyba tylko dwa...
Aha.
Ile zrobiłem? Dwa totemy chyba tylko machnąłem. No dobra, poczekaj, to teraz sobie wezmę mapę. Ty już chcesz iść, A B? A gdzie ty, na co ty chcesz iść, A B?
Mm. Ja chcę sobie obejrzeć Tobiasza.
Bladii, ty mi coś wysłałeś?
Jeszcze raz?
Czy ty mi coś wysłałeś na, na Steamie?
Tak.
Kurwa. Serio? Teraz dopiero zauważyłem.
Naprawdę?
Tak.
A, to ty dobry jesteś agent.
A z kiedy?
To ja to odrzucam, to sobie może wykorzystasz coś później.
Ta, o to odrzuć.
Ale, ale co, co ci wysłał?
Nie, bo kurde, Junior Gałgan, wysłałem mu grę, on kupił ją chwilę później, bo nie zauważył chyba, że mu wysłałem.
No nie zauważyłem.
Jezu.
No ale co, ja cztery, cztery dychy wydałem, także bez przesady.
Luzik. To odeślij ten, odeślij z powrotem po prostu. O, mam, zwrócono pieniądze, doskonale. Łatwo.
Łatwo.
<laughs>
S?
<laughs>
Powinno być tak, że jak odwracasz to niestety twój kumpel odrzucił pieniądze i przepadły <laughs> w nicość. <laughs>
Ta.
Pozdrowić please, pozdrawiam F J B S G Z.
Twój kumpel odrzucił prezent, przepadł.
Eee, co tu jest?
Pozdrawiam.
O, witam.
Dobra, mam totem. Jestem totem łowca, to łowca totemów.
Dobra. A ja robię generator. Cześć, Bartix.
Totem łowca. Największy łowca totemów w okolicy.
<laughs> Totem Bladeusz.
Tak na mnie mówią. Totem Bladeusz, tak na mnie mówią. No i raj, co ty tam robisz?
<laughs>
No, Ghost.
O nie, ale żeby już paść. Co ty przejmujesz moje nieszczęście, czy co?
To, to, to. Nie, bo jeszcze zapach tam.
No nieźle.
Dobra, nie zauważył mnie Noir.
Nie zauważył cię.
Złaź z tego hakunia.
Najgorzej.
I wypieprzaj stąd.
Dawaj.
Byczku.
Zrywamy.
To zjewa, ten zjewa.
To ja się jeszcze na chwilę mutuję.
Dobra, dobra.
Więc myślę, że jeszcze z pół godziny popykam i będę szedł. Bo chcę tego Tobiasza, kurczę, obejrzeć, bo tak wszyscy się tym jarali, takie wow, wow, jakie to super! Więc trzeba obejrzeć.
No, ja oglądałem. Obejrzyj sobie jeszcze z reakcją Mandzia najlepiej.
Nie no, ja sobie samemu nagram, jak ja reaguję.
I nagraj film. No bo to, wiesz, jaki on tam kok rzeczy robił? Ale to było kozackie. Ja pierdzielę.
No dlatego chcę, kurczę, obejrzeć.
Ten y, Tobiasz y, i dwóch hunterów, tak?
Mm, trzech. Na finał.
No, ale to było dobre, byku. To było tak kozackie.
<laughs> Super, jeszcze nie oglądałem.
Naprawdę, no. Naprawdę, no zesrałbyś się, jakbyś dowiedział się, jak on tam robił.
No właśnie się dowiem, zaraz będę oglądał.
No, masakra, no. Takie kozackie było A B, takie tam rzeczy się dzieją. To, to wygląda jak tam, tak dobry jest kozak, naprawdę, że tam o, i tych trzech łowców też trzeba przyznać, że no, oni są kozaccy. W sensie widać, że ci ludzie, co go łapią, to też nie są amatorzy jak, jak, jacyś tacy, wiesz?
Bo nie są amatorzy.
No właśnie dlatego mówię, że kozacki ten. No, widać było, że było ich trzech, a i tak nie, nie, nie do końca dali radę potężnemu Tobiaszowi. Ale po prostu...
Czy, czy ty tego nie oglądałeś i po prostu tak mówisz sobie tako?
Nie, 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 oglądałem, oglądałem. Ale zakończenie to jest jeden niepowtarzalny zwrot akcji, ale nie chcę ci spoilerować, A B.
<laughs> Nie, bo tak...
Dobra, dawaj, ja też doleczę.
O, znalazłem ten, jakiś Penetrum Mori znalazłem jego, czy co to jest?
<laughs>
A co on ma takiego? Bo znalazłem jakiś świecący totem w sumie.
A, no to, o, to może być pożeracz nadziei, zależy.
No nie wiem, zobacz, na pewno nie ruina. No może pożeracz nadziei, zniszcz.
No to niszczę, nie będzie żadnego pożerowania nadziei.
Debiur. <laughs> Nie będzie.
Black and Soul Queena uratujecie?
Pożerowania nadziei. A co to było?
Nie, z Black Soul Queena z y, tego podniesiecie, bo on jest na haku.
No, daj, idę po niego. Tylko mnie widzi. Nie, to jednak ty, no, nojracht, musisz po niego iść. Bo mnie chce zabić.
Dobra, idę.
Widzę to w jego oczach. O kurde, dalej za mną idzie. Co on robi?
No i Raj, tratujesz? Kurde, co wy robicie?
Idę, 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 idę.
Ja pierdzielę, no nikt...
No ja się z nim gonię, no!
No.
Naprawdę nikt tego nie uratował byczka?
No idę tego byczka ratować, a tu widzę, że ten kończy już gena.
Biedaczek. No tak, ale on już... No, ale on już ten...
Co on robi? O kurna, w końcu mnie naraził.
No próbuję na ciebie na, na, naładować, próbuję ciebie. Zde, załaduj go.
A!
Black Soul King.
Ale ja nie wiem, on mnie przez, przez drzewo mi to zrobił.
No bo on ma taką umiejętność, że przez drzewo może to robić.
Ja pierdzielę, właśnie ta umiejętność, kurde, wszyscy mówią, że ta umiejętność jest tak zbugowana.
Tylko słabo, że ten...
Ajajaj.
Ten Soul długo leżał. W sumie mogłem go uratować, to prawda, ale nie uratowałem go od tego.
<laughs> Ananas zganiał, widzisz?
O.
Mm.
Taki jest bladii właśnie, nojracht.
Mm, jest jak jest.
Idzie tu, uważaj.
Sam mógł to zrobić, a zgonił na nas.
Mogę cię uratować, czy nie za bardzo?
Możesz. Jak najbardziej, chociaż mi się wydaje, że on tu gdzieś jest blisko. Mam lekkie przeczucie.
O, jest totem, mam go.
Dobra.
Zostaw ty złodzieju!
<laughs>
Zostaw! Zostaw! No zostaw to złodzieju! No zostaw ten totem złodzieju rąbańcu! Nie wierzę! Zabiję cię! We śnie!
O kurde, takie groźby.
No bo zdenerwowała mnie.
<laughs> Jezu, jakie groźby w ogóle poleciały.
Nie się z gościem.
Kurde, zrąbaniec jeden. Pewnie pierwszy totem też mi z niej wytegowała.
Co?
O cholera, ale się zdenerwowałem.
<laughs> Jak mi trafił?
Nie wiem, ja robię gena. Nie wiem jak wy. Wy się tam bawicie z jakimiś mordercami. Byście za geny się wzięli w końcu, a nie.
No robimy właśnie.
No, widać.
Aj. I goni kogoś. Bladiego.
Widać, że robisz gena.
No robię, robię.
Dzięki za follow. Dobra, ja już mam pół. Bo jestem szybki.
Uratujesz Nojrachta, czy nie?
A, no i umarł właśnie.
No, za późno. Nie kliknąłem spacji.
Czemu? Przecież miałeś jeszcze pełno życia.
No miał pół.
Kliknąłem spacji raz.
No, nieźle, o nie,
Ominąłem.
Nie, nie, no to Nojracht to musisz spację klikać, bo bez tego się
aż gena zepsułem z wrażenia. No.
No ja wiem!
nie da.
<laughs>
Bez tego nie wygramy, nojracht.
No, bez tego się nie, nie da wygrać.
O kurna, widzi mnie.
Noir.
Jak mnie przeskanujesz przez drzwi, to ja nie, aż przez, przez drzewo znowu, to ja nie wiem.
A.
Zostaw mnie, chamie bury.
Nie wiem, chyba wszystkie totemy zniknęły. Pewnie ta typiara też robi, kurde, yy, totemy.
No, róbcie geny, bo mnie goni.
Złodziejka totemów. Dobra. To zrobimy jakieś.
No i znowu chcesz mnie przeskanować przez... No i znowu! Jezu. W tym samym miejscu jeszcze do tego! Nawet palety nie zdążyłem rzucić.
No bo to jest tak zwane, bo to jest tak zwane drzewo skanu.
<laughs> Drzewo skanu.
Tak się na to mówi. No, tak się na to mówi, eybi.
Czy teraz się akurat wychylił za tego drzewa i tak jak patrzyłem na niego, to mi nic nie dało.
Drzew... Dobra, eybi, wytrzymaj trochę, zaraz pójdę cię zdjąć.
Cześć, Aski. Dobra.
Musisz trochę wytrzymać przynajmniej.
Spacjowanko, spacjowanko.
Nie rób jak Nojracht. Wytrzymaj dłużej.
Spokojnie, <laughs> jestem przedwieczny. Przedwieczny A B.
Trzymaj, eybi, trzymaj, trzymaj.
Już do ciebie idzie maybe.
<laughs> Widzę.
Już sekundka, tylko silnik zostanie zreperowany.
<laughs> Już do ciebie idziemy.
Trzymaj, trzymaj, A B.
Naprawiałem silnik.
<laughs> Już, już biegniemy, biegniemy już, już.
Wy myślicie, że ja was nie widzę?
O, już, już. O, już biegniemy.
To jest super.
Widzisz? Mówiłem. Nigdy nie kłamie.
Fajnie. Super jesteś.
Widzisz, A B? I uratowanko pierwsza klasa.
Kozak. Dobra, lecz mnie. O kurna, przyszedł.
Kurde, przecież patrzyłem się na niego.
Ja nie wiem, jak on... Co...
No właśnie, też nie kumam tego czasami.
Znaczy musisz chyba twarzą się obrócić.
Ale mi wydaje mi się...
No tak, musisz twarzą, ale nie zawsze to działa.
Ale byłem, wydawało mi się, że twarzą do niego.
Nie, nie, plecami, bo leczyłeś, leczyłeś.
No właśnie, no tak to... No ale ja nieraz patrzyłem na niego i też kurde nie zaliczało.
Jeszcze raz?
Nie wiem, jak to działa, naprawdę.
No, to jest takie...
To bardzo, bardzo różnie działa. Raz działa, raz nie działa.
Oj, tak.
Powalone. Dobra, idę.
Halo, ktoś mnie zdejmie?
Spokojnie, bladii, tylko naprawię pięć genów i cię na pewno zdejmę.
A B, ale tak, żeby mi się druga faza nie wbiła, wiesz?
<laughs> Spoko, nie ma problemu, zdążę pięć genów zrobić. Dobra, zanim cię zdejmę, to sobie... <laughs> Nie no dobra, zdejmę cię. Dobra, chodź, uciekamy stąd. Tam jest genik, którego robiłem, ale już raczej się zdegresował, no chyba, że go nie dotknął. No, dotknął. A, już ci wbił na tobie? No cóż.
Właśnie nie wiem, no gdzie, powiem ci. Bardzo daleko.
No cóż.
No przecież to jest bez sensu. Mm, bez sensu, no jak nie wiem, jak ty kilometra wbił na chyba mnie.
No przykro mi.
Powiem ci, ale to było głupie. No trudno.
No cóż. Mam nadzieję, że ten random robi gena.
W ogóle mam tego. Ja muszę o tym pamiętać, bo mam Decisive Strike'a, ale on nie podnosi mnie, żeby było śmieszniej.
Hm. A tam ten drugi robi gena? Powiedz mi.
Czemu mam Decisive? Nie chce mnie podnieść. Tak jakby wiedział, że... Tak robi.
No kurna.
Jakby... Dobra, jestem na dętkę do podniesienia jak coś.
Spróbuję cię podnieść.
Bladi leży.
Jestem na dętkę do podniesienia.
Dzięki za follow.
I, i kurde, no specjalnie mnie nie podniósł, bo wiedział, że mam Decisive Strike'a.
Dobra, tym razem na szczęście mi się udało. Popatrzyłem mu prosto w oczy i zadziałało.
Jestem na, den jestem na dętkę, ale nie wiem, czy zdążysz.
Dobra. Uciekaj.
Nie na dętkę, tylko na, <laughs> na klika.
Dobra. Wychodzi na to samo.
Na dętkę. Dętka od roweru.
Dawaj. O, cholera.
Chyba umrzesz, bladii, tak. Cóż.
Nie, on przeciągnie wam czas. Dawaj, skok. A.
Kurde, no i tak mnie rąbnął.
Cholera.
No trudno.
Dobra, może skończę gena przynajmniej, to dostanę adrenkę.
Może skończyć. Ja mam adrenalinę swoją drogą, ale...
A masz, ale no nie zdążę.
Ale to jak mnie zdejmiesz skaka, tylko jest blisko ciebie, uważaj.
Dlatego, ale ty masz dętkę już. A nie, ty nie masz dętki.
Nie, nie mam, ja dopiero wiszę.
Nie ma, nie ma.
O, on tu idzie, no to dętka.
Drugą fazę ma.
Jakby naprawiła silnik.
Dobra, o nie, no i
No nie,
No, nie to
dupa.
to było bez sensu.
ona zdejmie.
O, lol.
Zwiewaj!
Na mnie powiesi, ale ja mam dętkę? Nie, nie mam, znaczy ja tak, ja już mam dętkę. No i dupa. Ale tamten, tamten gen jest na, na dotknięcie do, do zakończenia, no.
Mówisz? Tylko kurde, on tu biegnie. A, dobra, mam dostać strajka.
Kiedy grałem w D B D ostatnio? Nie wiem, dawno.
Zobaczymy, czy mnie podniesie.
Próbuj.
Raczej dawno.
Podnosi. To się spacją robiło?
Ogólnie to grałem z dwa tygodnie temu.
Spacją?
Spacją. Nice, zwiewaj.
No ale to nie wiem, czy jak ile mi to da, szczerze mówiąc, bo...
Cześć, Ciamka.
No punkty zawsze jakieś.
No...
No jak chcesz się pytać Bladiego, no to pisz do Bladiego, no jeju.
I jest na dętkę? Jak bardzo na dętkę?
Naprawdę.
Jak bardzo na dętkę jest
O, na dwie
E, no
A B?
sekundy.
jakieś, jakieś dwie sekundy, no.
No kurde, gówno!
Nie, nie dwie sekundy.
A, a co on
Nie dwie sekundy.
Nice, dobrze.
zdegresował?
No nie, no A B po prostu nie dokończyłeś, no.
Nie, nie dokończyłeś.
No przecież mówiłem, że jest na ten.
Nice. Aj.
Przecież mówiłem, że nie dokończyłem.
Kurde, no. No ale mówiłeś, że jest na dętkę, a nie był na dętkę. Nie na dwie sekundy.
Nie no, był na dwie sekundy.
No co ty, to było co najmniej pięć sekund. A dwie sekundy...
No, pięć sekund.
Nie wiem, akurat nie popatrzyłem. Ale wydaw...
No i wiesz, i przez to, że...
Nie.
No bo generalnie jakby był na chwilę, to miałbym adrenalinę, co nie?
No, no to tak.
A on mnie gonił, no i tu był problem.
No.
No niestety.
To było smartne zagranie, ale ona naprawiła ten gen, nie?
Nie, nie naprawiła.
Nie, nie, ona może klapę znalazła. No trudno, przerąbaliśmy.
Może być hacza.
I znowu pomyśleć, że to przez A B'ego.
<laughs> Dokładnie.
<laughs> Oj, A B, A B.
To moja zemsta za poprzednią rundę po prostu.
A B, A B, A B.
Nie ostatnio, bo jeszcze z Juniorem gramy.
No ale mówię, że za ostatnią rundę w sensie poprzednią.
Aha. No, a ona jednak naprawi.
Ale ty nie przeżyłeś. <laughs> No właśnie.
No wtedy nie przeżyłem i to była właśnie zemsta, teraz wy nie przeżyliście też. O!
No ale wtedy my przeżyliśmy.
O, o,
<laughs> Jak się
Pokaż.
to było śmieszne.
akurat... To było close. U niego tą szatę słychać śmiesznie. Ups, chyba umiera.
O, naładował sobie.
Bye bye.
No to ma przesranko.
No cóż.
A ona próbowała go
Mm.
Dyntka.
złagodzić, co nie?
<laughs> Złagodzić, tak.
Złagodzić, czyli przekonać do dobrych intencji.
Tak, żeby ją wyprowadził.
Mhm.
No, a
No,
Dobra, no to
jednak.
ale
możemy wyjść w
No
niestety
takim razie.
trudno.
woli ją nabić na hak.
No trudno. I tak, i tak ładnie, i tak ładnie było tak naprawdę.
No cóż.
Dużo punktów dostałem. Szkoda tylko, że mapę straciłem.
Ty dostałeś.
No.